Waszyngton w Teksasie. Miejsce, w którym rozpoczęła się historia tego stanu. Stąd witam Państwa w amerykańskim kwadransie, czyli magazynie o tym, co ważnego dzieje się za oceanem. Piotr Orłowski, a oto co przed nami.
Stupięćdziesięciolecie kościoła świętego Józefa w teksańskim Bryan, jednej z najstarszych polskich parafii w U S A. Polonia z Chicago walczy o utrzymanie historycznego kościoła, któremu grozi wyburzenie. W amerykańskim kwadransie opowiemy też o bohaterskich polskich policjantach z Nowego Jorku.
Więcej na ten temat już niebawem, a tymczasem zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń z Ameryki w telegraficznym skrócie.
Dwie osoby zginęły w wybuchu na przejściu granicznym z Kanadą w Niagara Falls. To nie bomba, jak początkowo sądzono, ale samochód osobowy, który z ogromną prędkością wypadł z drogi i przez chwilę szybował kilka metrów nad ziemią. Spadł dokładnie na przejściu granicznym od strony Kanady i wybuchł. Świadkowie twierdzą, że samochód jechał z prędkością stu mil na godzinę.
Something airborne. I first thought it was an airplane.
Przejście graniczne w tym miejscu, jak i trzy inne, zostały zamknięte na pół dnia w obawie przed podobnymi incydentami. A na miejscu pracowały zarówno kanadyjskie służby, jak i F B I. Trwa śledztwo, które ma wyjaśnić, dlaczego kierowca rozpędził się do takiej
Of a terrorist-involved attack.
This is obviously a very serious situation.
prędkości i czy rozbicie samochodu było zamierzone. W wieku stu lat zmarł sekretarz stanu w administracji prezydenta Richarda Nixona, Henry Kissinger. Urodzony w Niemczech Kissinger był jednym z najbardziej wpływowych, ale i kontrowersyjnych postaci publicznych w U S A. Zasłynął głównie jako autor otwarcia stosunków Waszyngtonu z komunistycznymi Chinami w latach siedemdziesiątych. Doprowadził też do podpisania porozumień paryskich, kończących amerykańskie zaangażowanie w wojnę w Wietnamie. Otrzymał za to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku pokojową Nagrodę Nobla. Urodził się w rodzinie niemieckich Żydów, a do Stanów Zjednoczonych uciekł mając piętnaście lat, na rok przed wybuchem drugiej wojny światowej. W wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat zmarła Rosalynn Carter, małżonka trzydziestego dziewiątego prezydenta Stanów Zjednoczonych Jimmy'ego Cartera. Odeszła w otoczeniu najbliższych w swoim domu w Plains w Georgii. Rosalynn i Jimmy Carterowie byli małżeństwem przez siedemdziesiąt siedem lat. Były prezydent Stanów Zjednoczonych mówił o niej, że była jego równorzędną partnerką we wszystkim, co kiedykolwiek osiągnął. Jako pierwsza dama i później Rosalynn Carter zajmowała się działalnością charytatywną. Podróżowała do zapalnych miejsc na świecie, jak Kuba, Sudan czy Korea Północna. Obserwowała wybory oraz udzielała się w walce z chorobami tropikalnymi. W swoje osiemdziesiąte pierwsze urodziny prezydent Joe Biden ułaskawił dwa indyki w związku ze świętem Dziękczynienia.
This is the seventy-sixth anniversary of this event.
Zwyczaj ten zwiastuje początek największego bodaj rodzinnego święta w U S A.
I hereby pardon Liberty Ann Bell.
Niniejszym ułaskawiam Liberty i Bell.
Po nocy spędzonej w luksusowym waszyngtońskim hotelu indyki przywieziono do Białego Domu, gdzie choć pewnie o tym nie wiedziały, zostało darowane im życie. Takiego szczęścia nie miało około czterdziestu sześciu milionów innych ptaków, które w święto Dziękczynienia zniknęły w amerykańskich żołądkach. Po święcie Dziękczynienia przyszedł czas oczekiwania na Boże Narodzenie. Pierwsza dama Stanów Zjednoczonych, Jill Biden, wraz z dziećmi rodzin wojskowych przyjęła oficjalną choinkę Białego Domu na święta Bożego Narodzenia. Choinka tegorocznego sezonu, jodła Fraser, wysoka na nieco ponad osiemnaście i pół stopy, została wyhodowana w Karolinie Północnej. Do Waszyngtonu przywieziono ją na platformie ciężarówki. Inna, znacznie wyższa, mierząca ponad dwadzieścia stóp choinka, stanęła przed nowojorskim Rockefeller Center na Manhattanie. W tym roku zapłonie na niej kilkadziesiąt tysięcy lampek.
Ostatnie dwa tygodnie obfitowały w wiele wydarzeń ogólnoamerykańskich, a oto czym w tym czasie żyła Polonia.
Niewielka miejscowość Bryan w Teksasie to wielkie miejsce wielowiekowej emigracji Polaków. Tamtejszy kościół katolicki, założony przez polskich pionierów teksańskiego osadnictwa, obchodzi właśnie stopięćdziesięciolecie swojego istnienia. Zbudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku kościół pod wezwaniem świętego Józefa jest do dziś miejscem spotkań potomków polskich emigrantów.
Jest bardzo ważne miejsce. A oni tutaj przyjechali sto pięćdziesiąt lat temu, ale Polaki, Polaki już były cztery lata przedtem, ale zrobili z tym pierwszy parafia tutaj polskiego i było siedem polskich rodziny, trzy Czechów, jeden z Niemców i jeden z Francji.
Z okazji okrągłej rocznicy Polacy z Teksasu uroczyście świętowali istnienie kościoła. Tak jak przed wiekami, tak i dziś jest on miejscem nie tylko kultu religijnego, ale także miejscem zacieśniania polsko-amerykańskiej wspólnoty i podkreślania polskiej tożsamości.
The Polish community always associated itself around the Catholic Church, Saint Stanislaus in my community, and the church was very important.
Społeczność polska od zawsze skupiała się wokół kościoła katolickiego. Dla Polaków kościół był niezwykle ważny. Cokolwiek ksiądz nie powiedział, wierni zawsze się z nim zgadzali.
Whatever the priest said, the parents agreed with him.
W dorocznym spotkaniu zorganizowanym przez Polsko-Amerykańską Radę Teksasu wzięli udział Polacy z różnych zakątków stanu. Spotkanie zorganizowane w stupięćdziesięciolecie Kościoła Świętego Józefa współorganizował Konsulat Generalny Rzeczypospolitej w Houston.
Uh, very proud to be here today.
Jestem dumny, że mogę tu być.
Uh, my great-grandfather actually left Poland before it was occupied and started a family here.
Mój pradziadek wyjechał z Polski na krótko przed okupacją i założył tu rodzinę.
Polonia w Teksasie jest niezwykle aktywna i podejmuje bardzo dużo inicjatyw. Organizuje takie jak dzisiaj wydarzenia, ze względu na to, że jest tutaj już od ponad dwustu lat, pokazuje swój dorobek, pokazuje swoją aktywność. Mamy bardzo dużo kreatywnych, także młodych ludzi, którzy organizują festiwale, pokazy tańca, śpiewy, jest polskie jedzenie, pokazuje polską tradycję, muzykę. Warto odwiedzić nasze wydarzenia w Teksasie i warto być tutaj członkiem społeczności polonijnej.
Potomkowie założycieli polskiej osady w Teksasie i budowniczych kościoła katolickiego pod wezwaniem świętego Józefa żyją w Bryan i w całym Teksasie do dziś. Wielu z nich to tak jak ich przodkowie, hodowcy bydła.
A sam stan zajmuje pierwsze miejsce w U S A pod względem pogłowia bydła, owiec i produkcji bawełny.
Jak my żyjemy tutaj w Chapel Hill, no więcej hodowami e, e, trawa tutaj, krowy chodzą tutaj, ale dawno, nie było tak dawno, maybe sześćdziesiąt lat temu, to było bardzo wielkie miejsce na bawełnę. Ale robaki tutaj przyszły i nie mieliśmy takie e, spotkania na tego, tak mamy dzisiaj i to wszystko poszło na drugiej stronie Teksasu albo południe Teksasu. Teraz jest no więcej krowy chodzą tutaj na trawa.
Polonia coraz bliżej wygrania sporu z archidiecezją Chicago o historyczny kościół świętego Wojciecha. Metropolita archidiecezji chicagowskiej Blaise Cupich dekonsekrował kościół i usiłuje go sprzedać prywatnemu inwestorowi. Stuletni budynek wzniesiony przez emigrantów z Polski po wielkich bojach otrzymał rekomendację oznaczenia go jako zabytek miejski. A to pierwszy krok w procesie wpisania go do rejestru zabytków i uchronienia przed rozbiórką lub sprzedażą. Sprawa sprzedaży polskiej parafii toczy się od siedmiu lat, a swój finał może mieć w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
Kościół Świętego Wojciecha jest dla mnie wszystkim. Nasi przodkowie przyjeżdżali, byli bardzo biedni, pobudowali cudny kościół. Wszystkie materiały były przywożone z Europy. To jest historyczny zabytek i my musimy walczyć, żeby to wszystko wróciło na swoje miejsce i żeby to było dla nas, dla potomnych.
Zamknięty w dwa tysiące szesnastym roku przez archidiecezję Chicago w ramach konsolidacji zasobów parafialnych budynek kościoła znajduje się na atrakcyjnej działce w sercu miasta, górując nad dzielnicą Lower West Side. Był przeznaczony na sprzedaż lub do rozbiórki, przeciw czemu rozpoczęła walkę zaangażowana w życie swojej parafii polska społeczność, wśród której znajdują się potomkowie budowniczych tego obiektu sakralnego.
Jest następny y, kupca tego kościoła, gość y, z Florydy, y, który on kupił, on w Miami już ma, on kupił synagog, to znaczy, że synagog żydowski i on to przerobił na taka sala bankietowa. No to my naprawdę się tego boimy, że on to samo zrobi z naszym kościołem.
Rzeczywiście, kościół został objęty kolejnym kontraktem sprzedaży. Firma z Miami chce przekształcić go w nowoczesną salę bankietową i miejsce imprez firmowych. Firma wyraziła wolę współpracy z lokalną społecznością, a sama archidiecezja chicagowska odmawia skomentowania transakcji do czasu, aż będzie ona sfinalizowana. Polacy liczą jednak, że do tego nie dojdzie.
So this
Nadanie rekomendacji oznaczenia kościoła jako zabytku miejskiego jest pierwszym krokiem do uznania budowli za istotny nie tylko dla polskiej społeczności, ale także Latynosów korzystających z tego kościoła oraz dla całego miasta Chicago. Ostatnia msza święta w kościele świętego Wojciecha została odprawiona w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. W tym samym miesiącu kościół został zdekonsekrowany, a archidiecezja zdecydowała, że Polakom będzie służyć duchowo pobliska parafia Saint Paul. To właśnie ona po konsolidacji z parafią świętego Wojciecha odpowiada za teren i budynki byłego polskiego kościoła i to ona sprzeciwia się procesowi nadania statusu zabytku kościołowi świętego Wojciecha, gdyż zdaniem jej władz komplikuje to proces sprzedaży posiadłości.
Another News four exclusive at this hour, the urgent race to save a life. A child was clinging to a bridge high above the train tracks in Queens. Take a look.
Dwaj nowojorscy policjanci polskiego pochodzenia stali się bohaterami amerykańskich dzienników telewizyjnych po tym, jak w brawurowy sposób uratowali nastolatka, który chcąc bliżej przyjrzeć się przejeżdżającym pociągom, zszedł na filar wiaduktu i utknął kilka metrów nad torami kolejowymi. Wezwani na miejsce policjanci, urodzony w Polsce Rafał Ksepka i Amerykanin polskiego pochodzenia Mark Czerniawski, ocalili życie ciekawskiemu pasjonatowi kolejnictwa i byli tego dnia na językach wszystkich Nowojorczyków.
Dostaliśmy zgłoszenie, że chłopak jest po prostu e, na drugiej stronie mostu i jest e, w trudnej sytuacji, która, która potrzebuje szybkiego, szybkiej reakcji.
Film z akcji ratunkowej na Queensie nagrali przypadkowi przechodnie, z których kilku pomagało policjantom wciągnąć nieroztropnego studenta na bezpieczny poziom. Udało się tego dokonać na kilka minut przed nadjechaniem pociągu. Chłopak wisiał nad trakcją sześć metrów nad ziemią.
Some of the jobs that we respond to, you know, they're very dangerous situations.
Czasem są sytuacje, w których musimy odnaleźć się w bardzo niebezpiecznych warunkach, a czasami jedziemy do prostych spraw, w których obywatele potrzebują po prostu, by z kimś porozmawiać i jestem dumny z tego, że jestem policjantem i mogę nieść pomoc, której ludzie potrzebują.
Other times it's just people in distress that just need either somebody to talk to or they need help in some other way. And I'm actually really proud to be a police officer where I'm able to give them the help that they actually need.
W nowojorskim Departamencie Policji służy pięćdziesiąt tysięcy policjantów, wśród nich setki Polaków lub Amerykanów polskiego pochodzenia, tak jak posterunkowi Rafał i Mark. Dla wszystkich ta praca to misja sama w sobie.
Żeby być policjantem w Nowym Jorku, trzeba mieć e, trochę studii, to jest sześćdziesiąt kredytów e, na studiach. E, trzeba oczywiście przejść egzaminy, żeby dostać się i później jest policyjna szkoła, która zajmuje mniej więcej sześć miesięcy.
Będąc policjantem w Nowym Jorku na pewno pomaga, jeśli chodzi o, o język, bo gdy jesteś w stanie rozmawiać nie tylko po angielsku, a, a, ale w innym języku, jadąc do jakichkolwiek interwencji, na pewno gdy ktoś nie mówi po angielsku, a rozmawia po twoim ojczystym języku, na pewno jest łatwiej.
Nowy Jork jest jedną z najbardziej zaludnionych metropolii świata. Mieszka tu około dziewięciu milionów osób, w tym oni, Polacy, którzy z dumą pełnią swoją służbę, często narażając własne życie.
A success.
Every life's important.
Here at the one oh eight precinct.
Gentlemen, how are you guys? Very well.
Korzystając z obecności w Teksasie, porozmawiamy o tym, jak wygląda tutaj miejscowa Polonia. Andrzej Fonfara, konsul z placówki w Houston, nasz gość. Jaki jest obraz tej miejscowej Polonii?
Polonia jest wspaniała, może nie tak liczna jak w niektórych innych stanach, natomiast bardzo aktywna i widoczna w każdym miejscu, w którym się znajduje. Teksas jest dużym stanem, stąd też obserwujemy pewne rozproszenie ośrodków polonijnych tutaj na miejscu, natomiast w każdym miejscu, czy to jest Houston, czy Dallas, czy Austin, w każdym jest bardzo aktywna.
Ta Polonia no, mieszka w tak ciekawym miejscu. Czy ona kultywuje polskie tradycje?
Tak, oczywiście. I jest to, przyznam szczerze, bardzo imponujące, ze względu na to, że faktycznie historia imigracji do Teksasu jest bardzo długa, sięga dziewiętnastego wieku. Stąd też możemy zaobserwować kilka pokoleń Polaków i Polonii, którzy tutaj mieszkają. Każdy z nich bardzo starannie dba i o historię, i o tradycję, czego świadkami jesteśmy chociażby dzisiaj.
No tak, ale funkcjonują, żyją tutaj w Teksasie. Oni są bardziej polscy czy bardziej teksańscy?
To jest niesamowite ze względu na to, że to miejsce sprzyja nie tylko kultywowaniu tradycji przodków, ale również miejscowej tradycji. Stąd też tak naprawdę osoby tutaj mieszkające są nie tylko Polakami, nie tylko Polonią, ale teksańską Polonią, kultywującą zarówno tradycje polskie i zwyczaje, natomiast mocno wsiąkniętą w miejscową społeczność i kulturę.
A sam Teksas, jak to niezwykłe miejsce?
Teksas to jest absolutnie wyjątkowy stan i podkreśli to każdy Teksańczyk, który, który tutaj mieszka bądź znajduje się gdziekolwiek na świecie. No jest to miejsce, które trzeba zobaczyć, żeby zrozumieć. Imponujące pod każdym względem i pod kątem historii, tradycji, ale również rozwoju. Jest to miejsce, które przyciąga ludzi nie tylko z, z całych Stanów Zjednoczonych, ale również z całego świata. Dynamicznie się rozwijające i posiadające niesamowite perspektywy dalszego rozwoju. Stąd też cieszymy się, że tak dużo jest tutaj Polaków, którzy świetnie radzą sobie we wszystkich obszarach i środowiskach, w których są aktywni.
Teksas, stan niezwykle ciekawy. Przy okazji zapraszam na przystanek Ameryka. Za tydzień historia emigracji w te rejony Stanów Zjednoczonych, osób, które przybyły tu z Wielkopolski. Tymczasem żegnam Państwa sprzed biblioteki prezydenta George'a Busha. Do zobaczenia.